Boy, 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 ej, witam cię w Polsce, yo, sprawdź to, ej, ej, Z, Z, B, K, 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 właśnie tak, 2011, Studio Kurnik. Witam cię w Polsce, ludzie cię tu zabiją za forsę, wbiją ci w plecy nóż, wcześniej częstując cię tortem, częstując kielonkiem, tradycyjną zagryzką. Tu żeby popić wódkę, czasem kupuje się piwko. Tutaj masz wszystko, od dziwek po dragi świata. Możesz ćpać, pić, ruchać, bakać, potem wracasz. Żyjesz jak na wczasach, gdy masz zagraniczną pensję. Jak pracujesz, gdzie żyjesz, masz jedynie depresję. Witam cię w mieście, każde miasto ma klimat. W Polsce w żadnym mieście radzę ci się nie zaczynać. Choć nikt tu nie zabija, jak gangi w El Salvadore. Wkurwisz tych, co nie trzeba, i masz tu załatwione. Tu każdy dobry ziomek i każda dobra dziewczyna wie, co, gdzie i jak i z kim trzeba trzymać. Ej, z buku zaczyna. Witam cię teraz w Polsce, zamiast chlebem i solą witam tym trakiem i jointem. Witamy w Polsce, to jak Welcome to Jamrock. Tylko w tym kraju wpierdol dostaniesz za darmo, ale też cię nakarmią. Gość jest w Polsce Bogiem, jedyny kraj na świecie, za który oddam co mogę. Witamy w Polsce, to jak Welcome to Jamrock. Tylko w tym kraju wpierdol dostaniesz za darmo, ale też cię nakarmią. Gość jest w Polsce Bogiem, jedyny kraj na świecie, za który oddam co mogę. Witam cię w Polsce.
Siemanko, z tej strony Mirosz. Na nagraniu z muzyczką z Buka mogliście zobaczyć, jak znalazłem krowę z dwoma skórami. No siema, siema, szkoda, że nie miałem lootingu, nie? Pierwszy odcinek serii Jesteu Frekileu. Mojego nicku tu nigdzie nie widać, to najsowo. Będziemy sobie pogrywali na serwerze mycy, syky, kyfy, net. I teraz tak, ogólnie no... Tak, pierwszy odcinek nagram sam i w drugim odcinku już będę kopał ogólnie do drugiego odcinka i set wykopię sobie, wiecie. I w drugim odcinku zawita was Xyrius. Macie go zgali, jak dwaj frikile się wybierali na klepę. Ja bez fajerki, on beze mnie nic nie zrobił. Sprawdź nowy surf, a dobra, wieprz tam za mną sobie siedzi. Kurak. No niku wam mojego nie zdradzę. Albo będę sam chyba nagrywał tę serię, a z Xyriusem to dopiero nagram, jak założymy gildię. Ogólnie tam to mamy wszystko, nie? Ogólnie powiem szczerze, na gildię. I nick Xyriusa to jest MSGXXY Xyrius lub Master Cook 00. A mój nick, o którym gram z Xyriusem, to jest Blood Gamer. Więc w razie co zapraszam.
Żeby nie było, że mam kilaurę, ale nie wiem, co jest grane. A, dobra. Żeby nie było, że mam kilaurę, nie, przede wszystkim. Jak nie było widać cięcia, wow, pięknie, nie? Sexy. I chyba ustawiałem stopera, tak? Mam kilaurę? Mam kilaurę. Czasem mam takie bugi, że albo sam mi skacze, albo sam po prostu coś mi robi, nie? Debil, no debil. Mam fajnego skina, pana Muchomorka. Kupa. No, fajna gildia. Ranking. Jak? Aha, dobra. A nie, co jak minie, to ja nie wiem. Drugi level. Czemu zebrałem? A zebrałem 8? To nie wiem. Wow, normalnie bym zabrał 5. Czemu bym zabrał 5? Na miecz. A nie, to jest to przyzwyczajenie, że zawsze kilo mam, nie? Więc na początku tej serii chciałbym... No kurde, to wam nie pokażę. Ech, a nie będę... No to zaraz sobie po cichu sobie zobaczę. Będę szedł mniej więcej w tamtą stronę. A ja coś tam spam. Będę szedł w tamtą, bo tam się zrespiłem. A ja mam tak zrespić się w tą, idę w tą. Kurwa, noc to jest, zbliża się noc. I no, w sumie pierwszy odcinek był, tak. I miałem nagrywać z tamtym setem i tak dalej. Wbili mi na łeb. Gildia BCB, fajnie, że byłem na shifcie pod lawą z dwoma krowami, bo wkopałem się do ziomka z bazy. Ogólnie byliśmy z tym i gildia BCB wbija nam na łeb. Stworzyłem nowe konto, mówię, dobra, trzeba nagrać. Dziś już wrzuciłem 3 odcinki. Ten odcinek, w sumie wczoraj, nie? Bo no dziś to nagram. Nagram to 16 stycznia, ale pewnie wrzucę na YouTube'a 17, żebyście mieli co oglądać. Wow, nie, ale naprawdę szok, bo rekord łapek na moim kanale to jest 8, a na 13 widzów, za których bardzo wam dziękuję, no to wow, naprawdę, nie? No 8 łapek na 13 widzów, szok, seryjnie. Typo? Nie, dobra. Z tych główien takich osranych, nie? Naprawdę, polecam kopać z tego i tego dorobi węgiel wszystko szybciej niż normalnie ze stone'a.
Co my tu mamy? Co my tu? Jakąś gildię może mamy? O luju. Ej, da radę wbić? Ej, skrzynka. I co teraz? No zbuguj się, nie? Zbuguj się! Kurwa. Nie idzie, no to oraz. Podejrzewam, no kordy gildii wam pokażę. Wbijajcie! O, nawet blisko spawna. Zapraszam pod hasę. Hasa, hasa się. Ej, boom, boom ever. Jebać hasa. Easy, easy. Hating, hating, chcę hejt, chcę hejty. Nie, żartuję, nie chcę hejtów, ale no, co, no powiem się, że ja nigdy nie lubiłem hasy. Po tym jak mnie zabili, jak byłem pod ich kuboidem, czekajcie. Bez niczego. Trzymajcie się, cześć!